Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszych wrażeniach i recenzji tegorocznej premiery marki Prada i będzie to Paradoxe Intense. Ja klasycznej wersji Paradoxe nie znam. Nie wiem, czy jeszcze są jakieś flankery, ogólnie nie znam niczego z linii Paradoxe, nigdy nie wąchałem, nawet nie słyszałem, nie wiem, co to za perfumy, nie mam pojęcia. Moja żona dostała je jako gratis do zamówienia w Douglasie. Przeczytałem, że to jakaś nowość, także sprawdźmy, cóż tam się dzieje na półkach perfumerii mainstreamowych, jeśli chodzi o damskie kompozycje. No nic. O, otwarcie bardzo rześkie, energetyzujące, kwiatowo-owocowe, pudrowe. Ma w sobie taką żywość, taką właśnie, te owoce są takie soczyste, kwaśne, niepozbawione słodyczy oczywiście, ale takie rześkie, orzeźwiające. Sporo nut cukrowych, waty cukrowej, etylomaltolu, właśnie takiej słodyczy cukrowej, nieco kojarzącej się z palonym cukrem, z karmelem. Białe kwiaty, wydaje mi się, że jakieś takie nuty jaśminowe, chyba najbardziej temu do jaśminu, najbliżej temu. Naprawdę bardzo przyjemny, kwiatowo-owocowy zapach, ale też niepozbawiony jakiejś oryginalności. No, naprawdę wszystko jest tu dobrze, zręcznie zmieszane, wydaje mi się, przynajmniej w tym otwarciu. To otwarcie naprawdę robi bardzo pozytywne wrażenie. Wszystko, mówię, jest takie żywe, musujące, słodkie, naprawdę bardzo, ale ta słodycz jest taka przyjemna, właśnie nie jest to słodycz dominująca kompozycję, nie jest to żaden taki waniliowy, kluskowy ulep, tylko jednak no, te nuty właśnie takie waniliowe, cukrowe, karmelowe są właśnie podbudowane takimi nutami świeżo-owocowymi, kwiatowymi. Bardzo przyjemna, bardzo przyjemna rzecz. Sprawdzę nuty. Fragrantica podaje gruszkę, neroli bergamotkę, mech dębowy jaśmin, wanilię, ambrofix, czyli ambroksan, Serenolite, light to pewnie jakieś piżmo i bursztyn. Sprawdź to Serenolite. Tak, to jest jakieś piżmo po prostu. No dobra, zapowiada się całkiem przyjemnie. Tyle jeśli chodzi o otwarcie. Widzimy się w podsumowaniu. No dobra, jestem już po testach Prady Paradoxe Intense, więc powiedzmy sobie co nieco może o rozwoju tych perfum. Te perfumy, jak to przystało na obecne trendy w perfumiarstwie, nie zmieniają się jakoś super bardzo w czasie. Po prostu się wyciszają i to <laughs> właściwie tyle. Pachną praktycznie przez cały czas trwania, tak jak mówiłem to w otwarciu, czyli białe kwiaty, jakiś jaśmin, owoce, wanilia, owoce jagodowe, typu, nie wiem, czy malina, coś takiego, malina, porzeczka, jakiś taki klimat to jest dla mojego nosa, może trochę truskawka, do tego wanilia, jakieś nuty drzewne. Co mi się natomiast bardzo podoba w tych perfumach, to to, że one mogą wydawać się takie, wiecie, typowe, nudne, bezpieczne, I okej, one takie faktycznie są, ale jednak mimo wszystko mają w sobie jakąś taką nutkę ciekawą, uzależniającą wręcz, bo one są taki, można by powiedzieć, można by było na pierwszy rzut nosa powiedzieć, że to jest taki typowy ulepny słodziak. Natomiast one mają w sobie fajną czystość mimo wszystko, czystość, świeżość, zwiewność i wydaje mi się, że tutaj wszystko jest na miejscu, wszystko co powinno być. Są słodkie, ale jednak nie za słodkie, nie zalepiają. Mają przyjemną świeżość. No, wszystko tutaj pasuje według mnie. Także spoko, nie przeszkadza mi to w ogóle, że one na skórze się nie zmieniają, bo pachną po prostu świetnie przez cały czas. Przejdźmy do oceny zatem, czy mi się podobają? Tak, naprawdę, naprawdę mi się podobają. Jest to bardzo ładne, kobiece pachnidło, słodkie, jednocześnie świeże, nie jest męczące, nie jest takie nudne i typowe, jak można by było się tego spodziewać na może pierwszy rzut nosa. Naprawdę, naprawdę bardzo mi się spodobały. 2 punkty. Czy pachnie oryginalnie? No wpisuje się w takie mainstreamowe trendy, co prawda, nie? No jednak jest to pachnidło dosyć, wydaje mi się, dosyć oryginalne. Nie jest, wydaje mi się, to żaden klon niczego. Też jak widziałem opinię ludzi, to raczej no żaden klon to nie jest, ani jakaś specjalnie większa inspiracja. Natomiast no jest to po prostu pachnidło wpisujące się w obecne trendy mainstreamowego perfumiarstwa damskiego. Jeden punkt. Czy perfumy te mają odpowiednie parametry? Zdecydowanie tak, parametry są bardzo, bardzo dobre. Trwał na mnie cały dzień, 10-12 godzin, projektował naprawdę wyraźnie. I nawet co mi się bardzo podobało, to to, że on po tych 6 godzinach, 8 nadal pachniał praktycznie tak samo jak w otwarciu. Był co prawda wyciszony, ale nadal pachniał tak żywo, energetyzująco. Naprawdę, naprawdę super. Absolutnie nie mam nic do zarzucenia tym perfumom, jeśli chodzi o parametry. 2 punkty. Jeśli chodzi o jakość kompozycji, to również nie mam, wydaje mi się, tu nic do zarzucenia. Jest to pachnidło naprawdę zręcznie, dobrze zmieszane, nic tu nie dominuje, wszystko jest tak, wszystko jest na miejscu, no jak już mówiłem, jest słodki, a nie przesłodzony, jest świeży, ale nie za świeży. Wszystko jest tak, jak powinno być. No jest co prawda oparty na dużej ilości składników syntetycznych i to czuć, ale jest to naprawdę zręcznie zmieszane pachnidło i absolutnie nie przeszkadzało mi to, także 2 punkty za jakość. Jeśli chodzi zaś o cenę, to widzę, że 90 ml kosztuje 730 zł w oficjalnej dystrybucji i z tego co wiem, to tak mi się wydaje, że one jakoś bardzo nie potanieją. Tutaj widzę, że są za niecałe 600 zł i myślę, że za mniej niż 5 stówek za 90 ml może być ciężko go zdobyć, ale biorąc pod uwagę fakt, jak bardzo wydajne jest to pachnidło, wydaje mi się, że nie jest to aż tak bardzo wygórowana cena. Oczywiście chciałoby się trochę taniej, bo jest to dużo pieniędzy, ale nie ma tragedii. 1 punkt dam, łącznie 8 na 10. Zaskoczenie bardzo duże, nie spodziewałem się niczego, biorąc próbkę tych perfum do testów.
No a tu proszę, bardzo pozytywne zaskoczenie, naprawdę fajne, fajne pachnidło, kawał dobrej kompozycji. Tyle ode mnie, jeśli znacie te perfumy, dajcie znać w komentarzach, bo jestem jak zawsze bardzo ciekawy waszej opinii. Dzięki i pa pa.